بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum. Podczas I wojny światowej 1914-1918 arabskie powstanie przeciwko panowaniu osmańskiemu i egipskie siły ekspedycyjne Imperium Brytyjskiego wypędziły Turków osmańskich z Lewantu. Wielka Brytania zgodziła się w korespondencji MacMahona Husajna, że uhonoruje niepodległość Arabów, jeśli Arabowie zbuntują się przeciwko Turkom osmańskim, ale ostatecznie Wielka Brytania i Francja podzieliły obszar na mocy porozumienia Sykes-Picot, co było aktem zdrady w oczach Arabów. Sprawę jeszcze bardziej skomplikowała deklaracja Balfoura z 1917 roku, w której Wielka Brytania obiecała swoje poparcie dla ustanowienia Żydowskiego Domu Narodowego w Palestynie. W okresie mandatu brytyjskiego na tym obszarze nastąpiły fale imigracji Żydów i wzrost ruchów nacjonalistycznych zarówno w społeczności żydowskiej, jak i arabskiej. Konkurujące interesy obu populacji doprowadziły do rewolty arabskiej w latach 1936-1939 w Palestynie i powstania żydowskiego w mandacie Palestyny w latach 1944-1948. Ludowe powstanie Arabów palestyńskich przeciwko brytyjskiej administracji mandatu Palestyny, znane później jako Wielka Rewolta, Al-Taura al-Kubra lub Wielka Rewolta Palestyńska, Taura Filastin al-Kubra, trwała od 1936 do 1939 roku, żądając niepodległości dla Arabów i zaprzestania polityki nieograniczonej imigracji Żydów i wykupu ziemi, mając na celu utworzenie Żydowskiego Domu Narodowego. Powstanie zbiegło się ze szczytem napływu Żydów imigrantów, około 60 tysięcy w tamtym roku. Populacja Żydów wzrosła pod auspicjami brytyjskimi z 57 tysięcy do 320 tysięcy w 1935 roku oraz z rosnącą trudną sytuacją chłopów pozbawionych ziemi, którzy przenosząc się do ośrodków metropolitalnych, aby uciec przed skrajną biedą, zostali społecznie zmarginalizowani. Bunt został przez wielu członków żydowskiego Jiszuwa napiętnowany jako niemoralny i terrorystyczny, często porównywany do faszyzmu i nazizmu. Został brutalnie stłumiony przez armię brytyjską i policję palestyńską, stosując środki represji, które miały zastraszyć całą ludność i podważyć poparcie społeczne dla buntu.
Według oficjalnych brytyjskich danych dotyczących całego buntu, armia i policja zabiły w walce ponad 2000 Arabów, 108 powieszono, a 961 zginęło z powodu, jak to określili, działalności gangów i terrorystów. Analizując brytyjskie statystyki, Walid Khalidi, palestyński historyk, szacuje, że wśród Arabów było 19 792 ofiary, w tym 5032 zginęło, z czego 3832 zostało zabitych przez Brytyjczyków, a 1200 zabitych w wyniku terroryzmu wewnątrzwspólnotowego, natomiast 14 760 zostało rannych. Według szacunków 10% dorosłej populacji palestyńskich Arabów w wieku od 20 do 60 lat zostało zabitych, rannych, uwięzionych lub wygnanych. Szacunkowa liczba zabitych Żydów palestyńskich sięga kilkuset. Czynniki ekonomiczne odegrały główną rolę w wybuchu powstania arabskiego. Palestyńscy chłopi stanowili ponad 2/3 rdzennej ludności arabskiej i od lat 20. XX wieku byli coraz liczniej wypychani z ziemi do środowisk miejskich, gdzie często spotykali się jedynie z biedą i marginalizacją społeczną. Wielu było stłoczonych w slumsach w Jaffie i Hajfie. Brak inwestycji władz we wzrost gospodarczy i opiekę zdrowotną dla ogółu palestyńskiego społeczeństwa oraz syjonistyczna polityka zapewniająca, że inwestycje będą ukierunkowane jedynie na ułatwienie ekspansji wyłącznie Jeszua, jeszcze bardziej skomplikowały sprawę. Rząd ustalił płacę minimalną dla pracowników arabskich niższą niż dla pracowników żydowskich, co oznaczało, że osoby dokonujące inwestycji kapitałowych w infrastrukturę gospodarczą Jiszów mogły skorzystać z taniej arabskiej siły roboczej napływającej ze wsi. W tym samym czasie imigracja Żydów osiągnęła szczyt w 1935 roku, zaledwie kilka miesięcy przed rozpoczęciem przez Arabów palestyńskich ogólnokrajowego buntu na pełną skalę. W ciągu 4 lat, między 1933 a 1936 do Palestyny przybyło ponad 164 tysiące żydowskich imigrantów, a między 1931 a 1936 populacja żydowska wzrosła ponad dwukrotnie, ze 175 tysięcy do 370 tysięcy, zwiększając udział ludności żydowskiej z 17% do 27% i doprowadziła do znacznego pogorszenia stosunków między Arabami palestyńskimi a Żydami.
Uderzenie rozpoczęło się 19 kwietnia w Nablusie. Środki podjęte przeciwko niemu były od początku surowe i zaostrzały się w miarę pogłębiania się buntu. Nie mogąc powstrzymać protestów, gdyż dwa bataliony już stacjonowały w kraju, Wielka Brytania zalała Palestynę żołnierzami z pułków z całego imperium, w tym z garnizonem egipskim. Podjęte drastyczne środki obejmowały przeszukania domów bez nakazów, nocne naloty, zatrzymania zapobiegawcze, chłosty, deportacje, konfiskatę mienia i tortury. Już w maju 1936 roku Brytyjczycy utworzyli uzbrojone jednostki żydowskie wyposażone w pojazdy opancerzone, które miały służyć jako policja pomocnicza. Podczas przeszukań przeprowadzonych na wsiach zniszczono majątek, skradziono klejnoty i podarto święty Koran, co wzmogło podekscytowanie chłopów. Prawo wojskowe pozwalało na szybkie wydawanie wyroków więzienia. Tysiące Arabów było przetrzymywanych w areszcie administracyjnym bez procesu i bez odpowiednich warunków sanitarnych w przepełnionych obozach jenieckich. Brytyjczycy sformalizowali zasadę kar zbiorowych. Te zbiorowe kary wynoszące 1 000 000 funtów za bunt w końcu stały się poważnym obciążeniem dla biednych palestyńskich mieszkańców wsi, zwłaszcza gdy armia konfiskowała także bydło, niszczyła nieruchomości, wprowadzała długie godziny policyjne i zakładała posterunki policji, burzyła domy i przetrzymywała część lub wszystkich Arabów w odległych obozach dla zatrzymań. Oprócz działań przeciwko mieniu doszło do wielu brutalnych działań sił brytyjskich, w tym pobić, tortur i pozasądowych zabójstw. Zaskakująco duża liczba więźniów została zastrzelona podczas próby ucieczki. W Al-Bassa do autobusu wsadzono około 20 mężczyzn, tych, którzy próbowali uciec, rozstrzeliwano, a następnie kierowca autobusu był zmuszony przejechać przez potężną minę lądową zasypaną przez żołnierzy, co całkowicie zniszczyło autobus, rozrzucając wszędzie okaleczone ciała więźniów. Pozostali wieśniacy zostali następnie zmuszeni do zakopania ciał w dole. W sierpniu 1938 roku w Nablusie przez 2 dni przetrzymywano w klatce prawie 5000 mężczyzn, których przesłuchiwano jeden po drugim. Powszechną praktyką armii brytyjskiej było zmuszanie miejscowych Arabów do podróżowania z konwojami wojskowymi, aby zapobiec atakom min i incydentom ze snajperstwem.
Żołnierze przywiązywali zakładników do maski ciężarówek lub umieszczali ich na małych platformach z przodu pociągów. Wojsko oznajmiło zakładnikom, że każdy, kto będzie próbował uciekać, zostanie zastrzelony. W ciężarówkach niektórzy żołnierze gwałtownie hamowali pod koniec podróży, a następnie niechcący przejeżdżali zakładnika, zabijając go lub okaleczając. Wojska brytyjskie również zostawiały Arabów rannych na polu bitwy, aby umarli, i maltretowali arabskich bojowników do tego stopnia, że rebelianci próbowali usunąć swoich rannych lub zabitych z pola bitwy. Czasami żołnierze okupowali wioski, wypędzali wszystkich mieszkańców i pozostawali tam przez miesiące. Armia paliła nawet ciała terrorystów, aby ich pogrzeby nie stały się przedmiotem protestów. Hagana, po hebrajsku obrona, żydowska organizacja paramilitarna, aktywnie wspierała brytyjskie wysiłki mające na celu stłumienie powstania, które w szczytowym okresie latem i jesienią 1938 roku liczyło 10 tysięcy arabskich bojowników. Specjalne oddziały nocne zaangażowały się w działania opisane przez administratora kolonialnego Sir Hugh Foota jako skrajne i okrutne, obejmujące tortury, chłostę, znęcanie się i egzekucje Arabów. Władze brytyjskie utrzymywały, finansowały i uzbrajały policję żydowską aż do końca mandatu, a do końca września 1939 roku około 20 tysięcy żydowskich policjantów i strażników osadniczych otrzymało od rządu zezwolenie na noszenie broni. W czerwcu 1937 roku Brytyjczycy nałożyli karę śmierci za nielegalne posiadanie broni, amunicji i materiałów wybuchowych, ale ponieważ wielu Żydów miało pozwolenie na noszenie broni i przechowywanie amunicji do celów obronnych, rozkaz ten był skierowany przede wszystkim przeciwko Arabom palestyńskim i większość ze 112 straconych w więzieniu Acre zostało powieszonych za nielegalne posiadanie broni. Pomimo interwencji aż 50 tysięcy żołnierzy brytyjskich i 15 tysięcy żołnierzy Hagany, powstanie trwało ponad 3 lata. Do jego zakończenia we wrześniu 1939 roku zginęło ponad 5 tysięcy Arabów, ponad 300 Żydów i 262 Brytyjczyków, a co najmniej 15 tysięcy Arabów zostało rannych.
Czy w tej sytuacji dziwi protest Palestyńczyków dotyczący podziału Palestyny przez ONZ w 1947 roku? Plan został uznany przez swoich przeciwników za prosyjonistyczny, przy czym 56% ziemi przydzielono państwu żydowskiemu, mimo że populacja palestyńskich Arabów była dwukrotnie większa od populacji Żydów. Plan był chwalony przez większość Żydów w Palestynie. Arabski Komitet Wyższy, Liga Arabska oraz inni arabscy przywódcy i rządy odrzucili to na tej podstawie, że oprócz Arabów tworzących większość 2/3, byli oni właścicielami większości ziem. Wskazali także na niechęć do zaakceptowania jakiejkolwiek formy podziału terytorialnego, argumentując, że narusza to zasady samostanowienia narodu zawarte w Karcie Narodów Zjednoczonych, która przyznaje ludziom prawo do decydowania o własnym losie. Ogłosili zamiar podjęcia wszelkich niezbędnych kroków, aby uniemożliwić wykonanie uchwały. Następnie w Palestynie wybuchła wojna domowa i plan nie został zrealizowany. W liście do syna z października 1937 roku Ben Gurion wyjaśnił, że podział będzie pierwszym krokiem do posiadania ziemi jako całości. To samo przekonanie, że akceptacja podziału była środkiem tymczasowym, poza którym Palestyna zostanie odkupiona w całości, wyraził Ben Gurion przy innych okazjach, na przykład jak na posiedzeniu zarządu Agencji Żydowskiej w czerwcu 1938 roku oraz Chaim Weizmann.